Zastanawiacie się, jakie nauki gracze oraz mistrzowie gry mogliby wyciągnąć z gry Baldur's Gate trzy? To jesteście w dobrym miejscu. Spędziłem z tą grą sporo godzin. Postaram się przytoczyć dwadzieścia ciekawych elementów, które można przenieść do R P G przy stole. Weźcie pod uwagę, że to tylko sugestie, co ciekawego mogłoby się sprawdzić w grze przy stole. W żadnym wypadku nie sugeruję, że powinniście przenieść wszystkie dwadzieścia elementów do waszej grupy. Naturalnie w żadnym razie nie zmieniałbym gry R P G ze znajomymi na grę komputerową, ale lubię w wolnej chwili przysiąść i spędzić godzinę czy dwie przy komputerze.
Znowu grasz na komputerze?
Yy, nie, nagrywam na YouTube. Nie wszystko, co w komputerze jest tak udane, da się przenieść. Jest to jednak nadal gra wideo. Dla przykładu, dynamicznie prowadzona walka, gdzie wszystkie obliczenia robi komputer, będzie ciężka do przeniesienia do gry przy stole. Baldur's Gate jest jednak przeniesieniem tabletop R P G na grę wideo w skali i wierności, jaka nigdy dotąd nie została osiągnięta. Podobno gra ma siedemnaście tysięcy możliwych zakończeń i sto siedemdziesiąt cztery godziny cutscenek, co tylko świadczy o ogromie możliwości, ścieżek, które można obrać oraz decyzji, jakie możemy podjąć w grze. Uwaga, w materiale mogą pojawić się spoilery związane z grą Baldur's Gate trzy, także jeśli ktokolwiek nie chce nic wiedzieć związanego z tą grą, to może przerwijcie materiał i wróćcie do niego po przejściu gry. Cześć, jestem Marcin, jestem mistrzem gry od trzydziestu lat, a oto moje przemyślenia. Materiał podzieliłem na trzy tematy: mechanika, otoczenie oraz narracja. Zacznijmy od mechaniki. Specjalne ataki broni w Baldur's Gate są ciekawym rozwiązaniem na zróżnicowanie broni. Czym różni się miecz dwuręczny od sztyletu czy rapieru w D and D? No właśnie, poza rodzajem obrażeń i kością, różnice są praktycznie żadne. Larian Studios znalazło ciekawe rozwiązanie. Każda broń ma trzy specjalne ataki, specyficzne dla każdego rodzaju broni. Przy czym jedno użycie na krótki odpoczynek. Jest to dość dużo mechaniki do dodania, dlatego gdybym miał dodać do naszych gier, możliwe, że ograniczyłbym się do jednego specjalnego ataku per rodzaj broni, bez limitu użyć, albo może z limitem trzech użyć. Numer dwa. Nie wiem, czy zauważyliście, jak gra rzuca na percepcję automatycznie, kiedy zbliżacie się do miejsca z ukrytym elementem, takim jak skarb. Nie używa pasywnej percepcji, tak jak jest to w przypadku piątej edycji D and D, tylko wykonuje rzut. My stosujemy to jako zasadę przy naszym stole od dawna, bo daje to możliwość dostrzeżenia czegoś nawet z niższą percepcją, albo pominięcia czegoś nawet jeśli się ma wysoką percepcję. Kolejna rzecz to ciekawe zastosowanie dla akcji bonusowych. Poza tym, co stosuje większość stołów, czyli wypicie własnego napoju leczącego jako akcja bonusowa, gra oferuje dodatkowo możliwość użycia trucizny na broni, skoku, pchnięcia kogoś. Te akcje bonusowe byłyby dostępne dla graczy oraz dla N P C ów, a nie wiem jak to w waszym przypadku, moi N P C bardzo często cierpią na brak ciekawych akcji bonusowych, więc poszerzenie tego wyboru dla wszystkich urozmaici nieco grę. W grze podanie napoju leczącego komuś to nadal pełna akcja. Stan niezatrzymywalny to coś, co pojawia się w grze, a nie widziałem wcześniej w podręcznikach D and D.
Jest to ciekawe rozwiązanie, aby urozmaicić walkę z jakimś ostatecznym przeciwnikiem. Na czym polega? Pierwsze trzy ataki wykonane przeciwko przeciwnikowi nie zadają obrażeń. Oznacza to, że bohaterowie muszą na szybko zmienić swoją taktykę i użyć na przykład magicznych pocisków albo innych lekkich ataków, aby zniwelować <clears throat> niezatrzymywalnego, a dopiero wtedy użyć ataków ciężkich. Możesz nawet ten stan użyć kreatywnie, na przykład abolet, który jest w wodzie, jest niezatrzymywalny, ale jeśli z jakiegoś powodu nie będzie w całości zanurzony, traci ten stan. Koniecznie daj znać graczom, że coś takiego ma miejsce, czy w sposób fabularny lub nawet wprost. W końcu chcesz, żeby walka była ciekawa, a nie prowadziła do zagłady twojej drużyny. Prawdopodobnie nie wprowadzałbym takiego stanu przeciwko graczom o poziomach niższych niż dziesiąty i dokładnie przemyślał balans takiego spotkania. No i zarezerwowałbym to dla finalne, na finalnego antagonistę, a nie na jakieś pośrednie walki. Częstotliwość i sposób wykorzystywania umiejętności socjalnych, zastraszania, przekonywania, kłamstwa i intuicji jest świetnie zrobione w Baldur's Gate trzy. Zawsze jest czas na wykorzystanie czarów wspierającego. Mechanicznie po graniu w Baldur's Gate pozwoliłbym graczom na użycie czarów wspierających, nawet jeśli gracz zapomniał krzyknąć guidance przed rzutem.
Guidance na niego. Guidance? Poczułeś się tak lepiej.
Jeśli jesteście zainteresowani tym, jak działają niektóre klasy bądź kombinacje klas, a nie możecie tego zrobić w standardowych grach, ponieważ bierzecie udział w długich kampaniach, to Baldur's Gate jest świetnym miejscem na testowanie klas i ich kombinacji. Wprawdzie nie wszystkie subklasy są dostępne i nie wszystkie działają identycznie tak samo jak w grze fabularnej, to główne mechaniki ich działania są zachowane, dzięki czemu takie testowanie jest możliwe. Można to zrobić w dowolnym momencie gry, kiedy udajecie się na wa- waszymi postaciami na długi odpoczynek dzięki marniejowi. Teraz przechodzimy do otoczenia. Wielopoziomowość, odległości i prędkości ruchu mają znaczenie w grze. Dzięki wielkości plansz i, design, i ich designowi naprawdę musimy uważać, poruszając się na to, aby przeciwnik nie zepchnął nas z klifu czy budynku. My stosujemy zazwyczaj makiety w grach. Kiedy jednak sięgnę myślami w nasze przeszłe kampanie, to ta wielopoziomowość u nas miała naprawdę znaczenie nie za często, bo zazwyczaj nie jest to główny priorytet designu spotkania. A może właśnie powinien? Nie powiem, zdarzały się walki na wysokim moście, na szczycie wysokiej wieży czy na latającym statku, ale zdaje mi się, że powinienem dodać punkt wielopoziomowość do standardowej checklisty designu spotkania. Kolejna rzecz, która bardzo przypada mi do gustu, to interakcja z otoczeniem. Wybuchające beczki, ogień, który rani i blokuje drogę oraz możliwość użycia wody do jego ugaszenia.
Czy na przykład możliwość ułożenia skrzyń, żeby spowolnić albo zablokować wrogów. Kiedy tworzymy scenę, jako mistrz gry musimy dać naszym bohaterom możliwość interakcji z otoczeniem. Wiadomo, że gra ma zaplanowane powtarzalne rozwiązania, ale my w grze fabularnej jesteśmy ograniczeni tylko naszą wyobraźnią. Możemy dać możliwość spowolnienia lawiny, podpalenia czy wysadzenia budynku, zalania czegoś wodą i tak dalej. Kreatywne wykorzystanie elementów otoczenia do walki, na przykład cele w wodzie lub oblane wodą mają dodatkowe obrażenia do czarów opartych o elektryczność. Zamrożona woda tworzy śliski, trudny teren, a olej zaaplikowany celowi zwiększa na nim obrażenia od ognia. Daj znać swoim graczom, że mogą puścić wodze swojej wyobraźni i kreatywności i oblać swojego wroga kuflem piwa po to, żeby za chwilę poczęstować go czarem elektrycznym o zwiększonym efekcie. To teraz przejdźmy do narracji, chyba najciekawszy punkt w tej grze. Nie wiem, czy zauważyliście, jak gra znajduje ciekawe sposoby na przekazywanie historii. Oczywiście ogromne ilości ksiąg, zapisków czy listów z historiami pobocznymi, czy poznawana powoli główna historia gry to jedna rzecz, ale bardzo spodobało mi się, kiedy w rozmowie z Duergarem ten zamiast opowiedzieć mi o podziemiach, co pewnie bym po prostu przeskoczył, zapytał mnie, co widzę ciekawego w tych podziemiach i przy pomocy testów moja postać sama analizowała i dochodziła do wniosków, czym są i co wydarzyło się w tym miejscu. Jest to ciekawy sposób na poznawanie świata przez graczy i wciąganie ich w jego historię. To mówiono już wiele, głębia postaci niezależnych, mają one swoje motywacje, czasami naprawdę złożone. Dzięki temu walka nie jest jedynym rozwiązaniem w rozmowie z nimi i mamy wrażenie, że rozmowy z postaciami niezależnymi mają wiele możliwości wyjścia. Wiem, wiem, teraz napiszcie w komentarzach, że to przecież oczywiste. Może i oczywiste, ale mam wrażenie, że powinniśmy sobie o tym przypominać, że odgrywając postać niezależną, powinniśmy myśleć o jej motywacjach, kiedy rozmawia z bohaterami. Dzięki temu możecie czasami sami się zaskoczyć, gdzie taka rozmowa zaprowadzi. Jeśli jesteśmy przy postaciach niezależnych, to historie postaci, które przyłączamy do drużyny w czasie kampanii, są naprawdę świetne. Ich questy poboczne to super sprawa. Tutaj mamy bardzo dobry przykład, jak można zintegrować historię postaci w waszej kampanii. Historie wszystkich, a przynajmniej większości postaci, powinny wiązać się z głównym wątkiem kampanii. Dzięki temu zarówno gracze, jak i ich postacie będą czuć, że to część ich historii. Pamiętaj, aby zrobić to w porozumieniu z graczami. Nie przepisuj ich historii, zaproponuj dodawanie lub zmianę elementów, które połączą ich z tą kampanią. Zostajemy przy bohaterach i kolejna nauka z Baldur's Gate trzy to umieść bohaterów graczy jako centrum waszej kampanii. W grze komputerowej jest to kijanka łupieżcy umysłów, która łączy postacie we wspólnym celu. Ale wasza grupa na pewno wymyśli inny wspólny cel dla wszystkich postaci, który zacementuje was we wspólnym dążeniu. Możesz też we współpracy z graczami dla każdego wymyślić indywidualny cel, dla którego będą mieli motywację podążania do końca kampanii.
Pamiętaj, to bohaterowie gracze mają być gwiazdami tej historii. Niech to poczują. Większość gier, książek i filmów dostarcza nam inspiracji do naszych gier. Baldur's Gate trzy daje nam ogromną ilość inspiracji do wykorzystania, miejsc czy sytuacji kreowanych w grze. Mi w szczególności przypadło do gustu, jak wykreowano Podmrok. Rozegranie części przygody w Podmroku da każdemu mistrzowi gry narzędzia, aby wykreować swoje własne poziomy lub opisać już istniejące w przygodach D and D. Teraz kilka punktów ze sobą powiązanych, a za-, zaczyna się od wolności wyborów. Wiem, że zaraz dostanę lawinę komentarzy, że na tym polegają R P G, ale nie mogę o tym nie wspomnieć w kontekście Baldur's Gate trzy, gry komputerowej. Skoro tam deweloperzy potrafili zaskryptować taką ilość wyborów, to my nie ograniczajmy naszych graczy w ich wyborach. Dla przykładu, stosunkowo wcześnie w kampanii trafiamy na obóz goblinów. Nie są one od razu dla nas wrogie, można się z nimi dogadać, ale można też je zabić. Takie alternatywy dostępne są praktycznie na każdym kroku w tej grze. Bezpośrednio powiązane z poprzednim punktem, czyli pozwól na omijanie wyzwań. W Baldur's Gate trzy można wielokrotnie wyłgać się z sytuacji albo przekraść koło wrogów. Pozwól na to swoim graczom. Nie każde spotkanie z wrogiem musi od razu zaczynać się jatką. Inteligentne istoty będą bać się o swoje życie, więc nie zawsze są skore do ataku. Zwłaszcza grupy wyglądającej na uzbrojoną po zęby bandę morderców. Co, niby wasi gracze nie mają postaci, którzy wyglądają jak banda zabijaków?
Ej kurde, my tak nie wyglądamy.
Serio?
No dobra, w sumie trochę tak wyglądamy.
No i ostatni punkt powiązany z wolnością wyboru. Ich konsekwencje. Zmiany w świecie gry bazują na waszych wyborach. Zaatakowanie goblinów w ich obozowisku spowoduje ich wrogie nastawienie w całym regionie, a po jego zniszczeniu pozostanie ono opustoszały. Jeśli natomiast zdecydujemy się zniszczyć szmaragdowy gaj, narazimy się na wrogość druidów i odciśniemy swoje piętno na, na świecie. Jeśli twoi gracze poczynili jakieś decyzje w świecie gry i dałeś im realny wybór, po której stronie mają się opowiedzieć, niech ponoszą tego konsekwencje, zarówno pozytywne, jak i te negatywne. Bardzo podoba mi się, jak zbudowano wizję potworów bez faktycznego walczenia z nimi. Łupieżca umysłów jest czymś, czego obawiają się praktycznie wszyscy. Bez mowy o, o challenge ratingu potwora wiemy, że łupieżcy są groźni i potężni. Podobnie budowana jest historia wiedźmy. Powoli poznajemy ją przez jej makabryczne ozdoby w leżu i jej sługów, zanim się z nią spotkamy w finale tego wątku. To daje nam taką wskazówkę, jak robić zapowiedzi nadchodzącego antagonisty, jak budować jego obraz, zanim bohaterowie się w ogóle z nim zmierzą. W grze nie wszystko jest białe lub czarne, a raczej są to odcienie szarości. Na przykład bogini Szar jest często prezentowana jako ta na wskroś zła, a tu w grze jest ona ewidentnie po złej stronie, ale nie jest to jakaś skrajność. Nawet jej wyznawczyni wędruje z nami, notabene Shadowheart jest jeden z moich ulubionych członków drużyny. Z drugiej strony spotykamy paladynów Tyra i są to nieźli dranie, którzy polują na Karlach. Pozwól swoim graczom Używać zdolności. Jeśli masz mnicha, strzel do niego, żeby mógł odbić pocisk. Jeśli masz kleryka, rzuć na niego nieumarłych, żeby mógł ich odgonić. Jeśli masz postać odporną na trucizny, atakuj ją trucizną. Gracze będą szczęśliwi, że mogą wykorzystać swoje zdolności. Gra zainspirowała mnie do tego, bo gram tam mnichem i zawsze cieszy mnie, kiedy przeciwnik skieruje na mnie strzałę. Natomiast w grze R P G po pierwszym razie, kiedy odbiłem strzałę, cały świat jakoś przestał we mnie strzelać. Starajmy się jako mistrz gry nie robić nieświadomego metagamingu, wręcz czasami zrób coś, aby gracze mogli wykorzystać swoje zdolności. Na pewno poczują się dzięki temu dobrze. Na przykład w mojej bieżącej drużynie Świta odporny na gorąco paladyn nosi w czult zbroję płytową, chyba jako jedyny w całym regionie. Dajcie znać, co pominąłem, jakie jeszcze rzeczy warto by było zimplementować w grze fabularnej z tej świetnej gry komputerowej, albo o czym może czasem zapominamy, a Baldur's Gate trzy Wam o tym przypomniało. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam do obejrzenia kolejnego.